Nie ma kolebeczki, ani poduszeczki. We żłobie mu położyła sianka pod łóżeczki. We żłobie mu położyła sianka pod łóżeczki. Panienka truchleje, a mówiąc łzy leje. O mój synu, wola twoja, nie moja się dzieje. O mój synu, wola twoja, nie moja się dzieje. O mój synu, wola twoja, nie moja się dzieje.
Gościmy dzisiaj panią Anią Wyszkoni, gwiazdę, która śpiewa piękne świeckie piosenki, ale także śpiewa śliczne polskie kolędy. Cieszymy się ogromnie, że udało się panią Anią zaprosić do naszej parafii, do naszego miasta i chcemy przeżyć ten koncert jak najpiękniej, tym bardziej, że tak wiele osób jest zaangażowanych w to przygotowanie tego koncertu. Chciałbym dzisiaj tak bardzo podziękować za to, że namówił mnie na ten koncert pan Radek Tracz, który także pomagał zorganizować wszystkich sponsorów, których jest bardzo wielu. Ja jestem wdzięczny za tą pracę wykonaną także przez Akcję Katolicką, przez naszych drogich parafian, bo cel jest zbożny. Remont zabytkowych organów z tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku. Organów, które wybudowała firma Szlak. Po prostu trzeba je naprawić, trzeba zrobić generalny remont i stąd to zatroskanie, szukanie różnych środków, różnej pomocy, żeby doprowadzić do tego pięknego remontu naszych koncertowych organów.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chciałbym bardzo podziękować tym wszystkim, którzy uczestniczą w tym pięknym koncercie pani Ani Wyszkoni, bo dzięki Wam, kochani, mam nadzieję, uda nam się pchnąć jeszcze chociaż parę centymetrów dalej troskę o środki, które są bardzo potrzebne na remont tych organów. Jestem wdzięczny tym, którzy wykupili cegiełki, którzy przyszli na koncert i pozdrawiam też wszystkich, którzy jeszcze będą mogli w jakiś różny sposób pomóc naszej akcji zorganizowanej dla naszych zabytkowych organów. Ta gwiazda też jest osobą wierzącą, praktykującą, wiele różnych charytatywnych koncertów dawała, pomagała też dzieciom z różnymi chorobami. Wiem o tym, że dużo dobrego stało się też przez te koncerty pani Ani Wyszkoni. Jesteśmy wdzięczni jej, że ona angażuje się w takie dzieła, w taką pomoc, że poświęca swój czas, także i swoją rodzinę, angażuje w tą pracę tak ważną dla naszych wszystkich społecznych spraw. Pozdrawiamy panią Anią, dziękujemy jej za to, że jest z nami, że nam pomaga w tych różnych naszych sprawach.
Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący w płomieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą z włosy złotymi, skrzydły białymi, pod malowaną tęczą. Wielkie Zdziwienie, wszelkie stworzenie, cały świat orzeźwiony. Mądrość mądrości, światłość światłości, Bóg człowiek tu wcielony.